Świadomi, skąd pochodzimy i dokąd zdążamy. Dlatego na początku tej drogi chcielibyśmy prosić, aby przyjął nas Chrystus, a z nami wraz tych wszystkich, którzy tu pielgrzymują, wszystkich naszych bliskich, wszystkich tych, którzy Go przyjmują i chcą razem z Nim iść przez życie. Prośmy Go, aby włączył nas w tajemnicę tego krzyża, byśmy, przeżywając ten krzyż w codzienności, mogli kiedyś przeżyć zmartwychwstanie. Prośmy także, aby przemówił do nas mocą swego cierpienia, swojej ofiary i zawartej w niej miłości. Prośmy także o to, byśmy potrafili.
Tylko dlatego, by zlitować się nad tobą, ale żeby pomóc dźwigać ci krzyż, powiedzieć: życie Boga, ja leżę przed Tobą, Jezu, za siebie i za Dlaczego, Panie? Czy nikt nie stanął w Twojej obronie? Przecież tylu uzdrowiłeś, tylu nakarmiłeś chlebem. Pokornie przyjmujesz Twój krzyż. Bez słowa sprzeciwu wypełniasz wolę Boga Ojca, aby otworzyć nam drogę zbawienia. A my, jakże często oburzamy się, pytamy dlaczego. Dlaczego to właśnie mnie wybrałeś? Dlaczego mnie przypadło to cierpienie? Szamoczemy się, buntujemy, nie potrafimy spokojnie i godnie przyjąć przeciwności losu. A przecież ofiarując Bogu nasz ból, pomagamy jednocześnie nieść Twój krzyż. I to jest nasza mała
Ty z nami
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Dlatego nie poddajesz się. Bierzesz krzyż na ramiona i idziesz do swojego.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Chrystus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste.
Jezu, spotykasz swoją matkę, tę, która była z tobą od samego początku. Ona jedyna dobre, dobrze wiedziała i rozumiała twoje znaczenie, twoją boskość i to, że byłeś człowiekiem. Ona doskonale wiedziała, że
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Chrystusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Panie Jezu Chryste, Szymon z Cyreny, choć przymuszony, pomógł Ci nieść krzyż, sprawiając Ci przez to ulgę w Twym samotnym cierpieniu.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Chrystusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławił świat.
Czegoś nie było przyglądającego się
Stacja siódma. Pan Jezus po raz drugi upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Grzech nie jest abstrakcją, nie jest pojęciem w ogóle. Grzech jest po prostu rzeczywistością tak okrutną, tak silną, że zwala z nóg nawet Chrystusa.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Wokoło nas mnóstwo rzeczy wydarzeń, których nie potrafimy zatrzymać. Szpitale wypełnione po brzegi, domy dla dzieci bez rodziców i nieuleczalne choroby. A jeszcze codziennie na ulicy ludzi domy
Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją On odkupił świat.
Chryste, to już ostatni upadek na Twojej drodze, po którym zostaniesz przybity do krzyża i powiesz, wykonało się. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mojego. Przy tej stacji pomyślmy o tych, którzy się zagubili, którzy odeszli od Boga i o tych, którzy także są wikłani we wszelakiego rodzaju nałogi, którzy dzień po dniu upadają.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Chodź do nas, na powrót, chodź do Chrystusa. Na upadek, zawiary, szary światło. Dlaczego noc stoi na Golgocie sali, składana się na głowie, szaty przykryły ci się twarzy. Żołnierze zdzierają z ciebie szaty. Ból i poniżenie stały się twoim ciałem. Nie rozumiem tego. Czy mogli aż tak boleć? Daj mi nadzieję swoją miłość, że potrafiłam kochać i się lubić.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją On odkupił świat.
Żołnierze przybili Jezusa do krzyża. Ręce, które sprawiały odmuchoły.
Tak,
Żołnierze przybili Jezusa do krzyża. Ręce, które
Sprawiają.
Dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Panie Jezu, umierasz na krzyżu. Twoja śmierć nie jest jednak końcem, lecz początkiem życia wiecznego, kiedy za jej progiem czekają ramiona Ojca. Pełen ufności mówi: Ojcze, w Twoje ręce oddaję duszę moją. Jak wielką ufnością ufność pokłada Chrystus w Bogu, w takiej chwili swojego ludzkiego życia. Jak wielką miłością
Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Zdjęli Twe ciało z krzyża i złożyli na ręce matki.
Zdjęli Twe ciało z krzyża i złożyli na ręce matki. Jej oczy są pełne bólu i cierpienia. Starzec Symeon powiedział jej, a miecz przeniknie Twe serce. Jezu,
Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat.
Po ludzku myśląc, wszystko się skończyło. Zostałeś sam w ciszy kamiennego grobu, a w sercach twoich bliskich smutek, żal, rozpacz, zwątpienie. Dlaczego? Dlaczego odszedłeś? Tak trudno cokolwiek powiedzieć, stojąc nad grobem kogoś bliskiego. Ale przecież twój grób nie jest grobem śmierci. Był i jest grobem oczekiwania. Bo powiedziałeś, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Panie Jezu Chryste, daj nam tej wiary. Wiary Twojej nasze zmartwychwstanie, aby nasze serca były pełne radości i oczekiwania.
Święty, który ziemię zmienia, jak żelazna brama, człowieka sądami, by się uczyniło na zwęglonej ziemi. Zmiłuj się nad nami, Święty nad nami wzniesiony.